Kanał Niebajki prezentuje opowiadania religijne dla maluszków. Bo wiara rodzi się ze słuchania. Jaś lubił bardzo, jak mu babcia opowiadała o Panu Jezusie, który gdy był maleńki, słuchał zawsze swoich rodziców i nigdy nie sprawiał im żadnej przykrości. Jaś także postanowił być grzeczny i słuchać mamy i taty. A mama Jasia prawie nigdy nie miała czasu. Prała, gotowała obiad, sprzątała mieszkanie, ciągle była zajęta. Jasiem nie miał się kto zajmować. I czasami tylko tatuś zabierał go na przechadzkę. Poszedłby bawić się z innymi dziećmi na ulicę, ale mama na to nie pozwalała, a Jaś, pamiętając o swoim postanowieniu, nie dał im się nigdy namówić. Z opowiadania babci wiedział o tym, że mały Pan Jezus pomagał swoim rodzicom w pracy. I Jaś byłby pomagał chętnie swoim, ale nie wiedział, jak to zrobić. Był taki jeszcze mały i nic nie potrafił. Nie potrafił ani ugotować obiadu, ani prać tak jak jego mama. Ale razu pewnego znalazła się praca i dla niego. Mamusia kupiła zielony groszek w strączkach i sama zawołała Jasia, żeby pomógł jej go łuskać. Ucieszony Jaś usiadł na krzesełku koło kosza z grochem i zaczął go łuskać. Brał strączki, rozrywał je ostrożnie na połowy, ze środka wybierał zielony groszek i wysypywał go na talerz. Z początku trudno mu było to robić, ale potem, gdy się nauczył, było mu już łatwiej, a przy tym był taki szczęśliwy, że i on pomaga mamusi w pracy.